Zacznijmy od samej podstawy. Wysadźmy kopiec magicznej rudy, z pewnością zniszczymy barierę. My, strażnicy równowagi, wydostaniemy się na wolność. Ale jak to zniszczyłeś barierę? Kuju, wiesz, ilu bandytów wypuściłeś? Myśl, co robisz, kurwa. My to mieliśmy plan, a nie.
Słuchaj, ziomuś. A teraz pogadamy sobie o ściśle tajnym wodnym kręgu. Nikt nie może o nim wiedzieć. Spoko.
A co z tymi wszystkimi ludźmi?
Wyjebą go na nich. Carpe diem. Tylko pamiętaj, ani słowa o wodnym kręgu.
Tworzymy tajną organizację na kształt paladynów. Nasze siły porządkowe.
Daj tego grubego kupca z targowiska.
Co?
Ty rozumiesz, co do ciebie mówię. O i jakiego szanona Lancea.
Szefie, ale kto to?
Nie wiem, dopiero go poznałem.
Słuchaj, wysłaliśmy lance na bagna do dziesiątek bandytów atakujących wszystkich, którzy nie wyglądają tak jak oni, z lagą i łukiem, nie daje znaku życia. O, i jeszcze daliśmy mu nasz pancerz. Weź sprawdź, co z nim, może się zgubił czy coś.
Mam jego pierścień.
Nie, jak to możliwe? Hej, tam w krzakach leżą zwłoki jakiegoś niewolnika, znaleźliśmy je z jakiś tydzień temu, weź zobacz. Brzytwiak go je. My nie ruszamy, bo równowaga.
Saturas w khorinis.
Mam nauczyć cię magii, żebyś jeszcze bardziej naruszył jej strukturę. Nie ma kurwa takiej opcji.
Saturas w Jarkendarze.
Dawaj, dawaj, mordo, drugi krąg magii.
A więc mamy po całej wyspie rozsianych ludzi i musimy poprzynosić fragmenty ornamentu.
No właśnie, jesteśmy w kropce, jak mamy to zrobić?
Nasze badania są ściśle tajne, więc na wyjebce wyrąbaliśmy dziurę w ziemi i mamy w dupie, że przypadkowy anon może tam zajrzeć.
Oni nie rozumią, co mówię. Nie mogę naprawić oka i nosa. Przecież nie zostawię tych ludzi bez swoich kasań.
Ej, czy na pewno teleport prowadzący z centrum obozu bandytów do nas to dobry pomysł? Mogą przecież przyleść tu w nocy, zabić was?
Pojebało cię. Mamy oczy dookoła głowy, pilnujemy wszystkiego. Przecież nie pozwolimy, by coś się do nas zakradło.
Ej, Beziego wcięło w tym portalu kilka dni temu. Co robimy?
Czekamy, może wylezie, a jak nie, to jebać go. Hej, chcesz kupić dokładną mapę Jarkendaru? Nie ruszyliśmy się spod świątyni, ale wszystko dokładnie na niej jest, nawet dokładny plan obozu bandytów. A więc wypierdalaj, nie chcemy cię tu, wystarczająco w kolonii odwaliłeś.
Wiem o kręgu.
To Lares, zajebie go.
Nie, Watras.
Że też musiałeś trafić na jedynego, który cię nie zna, sukinsynu. W sumie to weź nam pomóż, pliska, ze względu na stare, dobre czasy. Nie masz pojęcia, jak naruszyłeś równowagę. Chcesz szpon Beliara? Bierz go, czekaj. Przecież nie wiesz, jak aktywować jego moc, która zniszczyła cały Jarkendar. Słuchaj więc uważnie.